Cześć wszystkim, z tej strony Ewelina i dzisiaj jestem razem z Olą.
Cześć.
Na początku pokażemy Wam przybory szkolne i takie rzeczy związane bezpośrednio ze szkołą. W drugiej części pokażemy Wam ubrania, które sobie Ola kupiła. Ola będzie teraz chodziła do 5. klasy szkoły podstawowej, a Alicja pójdzie pierwszy raz do przedszkola. Niestety nie będziemy tutaj pokazywać rzeczy Alicji, bo na pewno chciałaby osobno, żeby nagrać z nią film, a jeszcze nie skompletowaliśmy całej wyprawki i w ogóle to jest kosmos, żeby wszystko skompletować na czas. Więc tak, pierwszy tydzień przedszkola myślę, że będzie dosyć trudny. Ola na szczęście jest już na tyle duża.
Duża, dorosła.
<laughs> Dorosła. To już jest moja nastolatka, więc wiecie. Ona tu już powinna sama nagrywać film Back to School, ale ze względu na to, że to jest mój kanał, więc witamy się dzisiaj z Wami we dwie. Pierwszą rzeczą, jaką dzisiaj Wam pokażemy, jest tablica, którą kupiłyśmy w Biedronce. Niestety nie pamiętam ceny, ale jest to dosyć fajna i duża tablica, jak możecie zauważyć. Już nas prawie nie widać. Tak, mamy tutaj 4 magnesy, mamy marker. Niestety, dlaczego to jest fail? Dlatego, że ten marker jest czarny. To było wszystko zafoliowane i zorientowałam się dopiero w domu. I tak, może coś tutaj widać, no coś tam widać, ale no nie tego się spodziewałam, myślałam, że będzie biały i pierwotnie miał być dołączony biały. Jednak coś tutaj nie pykło i tak, dokupimy sobie biały. Tablica będzie u Oli w pokoju, tak pierwotnie myślę.
Będzie moja. Moja.
I tu będzie plan lekcji zapisany, tak?
Tak.
Teraz zrobimy taką małą odskocznię od Biedronki i pokażemy Wam plecak. Ola miała bardzo fajny plecak do tej pory, ponieważ miała plecak z Harrym Potterem. Tak się prezentował i jest w bardzo dobrym stanie i powinna mieć go dalej. Niestety się uparła.
Nie uparłam, tylko jestem nastolatką i powinnam mieć dorosłe rzeczy.
Tak, że ten plecak jest dziecinny, chociaż wcale mi się nie wydaje, że dziecinny. Chciałabym sama mieć plecak z Harrym Potterem. Więc Ola ma nowy zakupiony plecak. Wczoraj nam przyszedł, zamawiałam go z jakiejś strony, teraz nie pamiętam jak się nazywa, ale tutaj Wam napiszę po prostu na dole nazwę sklepu. I jest to plecak z Adidasa. Proszę bardzo, zaprezentuj swój nowy plecak.
Tak wygląda. Tu ma kieszonkę na picie. Mamy nie widać. Tu ma drugą kieszonkę. A tutaj jest plecak i ma mniejszą.
Jest dorosły.
To jest taki najprostszy chyba model plecaków z Adidasa. Jedyne, co go wyróżnia, to wzór, no bo wzór jest dosyć ciekawy, troszkęśmy się o ten wzór <laughs> posprzeczały, bo...
Mama myślała, że to dynia, a ja wiedziałam, że to pąki kwiatów.
Tak, ale to są piłki, które są stylizowane na pąki kwiatów.
Dobra. Tak, tak.
Fajne jest to, że elementy takie drobne są w kolorze, tak jak na przykład pomarańczowa tutaj rączka, czy też cały środek, zaraz Wam go pokażę. O. Cały środek jest pomarańczowy. Fajnie się to prezentuje, mam nadzieję, że ten plecak już posłuży nieco dłużej, nie tak jak ten z Harrym Potterem. Jeżeli chodzi o cenę, to ja go dorwałam na promocji za niecałe 100 zł. Tam 98 czy 9, tak.
9. 99.
Teraz wrócimy szybko do Biedronki i tutaj mamy kilka przyborów.
Na początku mamy kredki. Tak się prezentują.
Tak. Zdziwiona byłam, że Ola chciała kredki. Ja myślałam, że w piątej klasie już kredki nie są potrzebne, ale Ola mnie uświadomiła, że jest jednak plastyka, na której kredki muszą być.
Plastyka. Ładny kolor.
No, są metaliczne.
Dużo, dużo kolorów. Ładnych. Bardzo.
18 kredek, w tym 4 neonowe, 4 metaliczne i 10 klasycznych. Fajne, myślałam, że dostanie je Ala, jednak tak, to są kredki Oli.
Nie. Moje.
Kolejną rzeczą jest taki zestaw matematyczny, można by powiedzieć, w którego skład wchodzi cyrkiel, linijki, ekierki i tego typu rzeczy. Bardzo fajnie, że są zamknięte w takim opakowaniu, prawda?
Mhm, ale nie lubię i tak na matematyki. Nie będę lubić.
O, może kiedyś będziesz.
Nie będę, nienawidzę.
Dalej mamy zestawy długopisów i tu jest taki duży zestaw 20 chyba, ale tutaj już są podebrane niektóre.
No.
Długopisy w domu to jest po prostu jakaś zmora i nigdy ich nie ma, zawsze brakuje długopisów, więc taki duży zestaw długopisów żelowych jak najbardziej nam się przyda. Dodatkowo mamy tutaj czarne i niebieskie długopisy w takim zestawie oraz takie ścieralne, chociaż Ola już chyba ze ścieralnych korzystać nie będzie,
Ali damy.
ale dobrze jakby były w domu.
Trochę poszalałaś z tymi długopisami.
Oj, tam trafiłam na jakąś promocję w Biedronce, gdzie jak się kupiło 3 rzeczy chyba z tego asortymentu szkolnego, to było jakoś taniej czy coś w tym stylu, więc żal było nie skorzystać.
Mam zestaw ołówków kupionych w Lewiatanie. Mają różne wzory i kolory. Myślę, że kilka będzie dla Ali.
Ale ja sobie wybiorę najlepsze.
Tak, bardzo kolorowe, fajne. Szkoda, że najpierw trzeba je samemu natemperować, ale myślę, że mogą być fajne całkiem. I nie będą się tak łamać. Przynajmniej wyglądają na takie solidniejsze.
Ja je wybrałam. Mam też zestaw, od cioci dostałam jako prezent.
A to chyba o tak.
No tak. I mamy tutaj gumkę, cyrkiel, zakreślacz żółty, kilka długopisów i linijek. I ołówków. I jeden ołówek.
Taki, można by powiedzieć, że to taki zamienny piórnik.
Tak właśnie. Fajne. I jeszcze mamy temperówkę różową. Mega mi się podoba ten zestaw. Ale duża gumka. Patrz.
Fajna.
Taka. <laughs>
A jeżeli o piórniku mowa, to
Też się uparłam. Też się uparłam.
Ola uparła się na nowy piórnik, chociaż też miała całkiem fajny z zeszłego roku. Zamawialiśmy piórnik na Allegro i Ola wybrała sobie taki prosty, szary, ale klasyczny, ale tak.
Klasyczny. Ładny.
W środku jest bardzo ciekawy, ma tutaj taką kieszonkę na zamek, która jest z siateczki, więc widać, co w niej jest. I tutaj ma taką przegródkę, tak?
No.
I zamek dodatkowy tutaj, który nie ma kieszonki, ale może sprawić, że po prostu piórnik będzie głębszy.
Żeby powiększało miejsce. Bardzo pojemny.
Tak. I tutaj jest kieszonka.
Mega mi się podoba. Nie pytajcie, co będę tam trzymać.
Płynnie przejdźmy do zeszytów. Zeszytów Ola ma ogrom, dlatego że same kupiłyśmy dużo zeszytów, a dodatkowo Ola dostała zeszyty od babci, która też poszalała w którymś ze sklepów. Nie wiem, czy to był Carrefour, czy jakiś inny hipermarket.
Też nie wiem. Część zeszytów.
My kupywaliśmy zeszyty w Biedronce.
Tak, część zeszytów ja wybrałam sama.
I tutaj są takie w linie.
Moje.
Nie, ten jest w kratkę.
Nie. Ten jest w linie, ten w kratkę.
Tak, w kwiatki.
Nastoletnie zeszyty.
Nastoletnie.
Bo mi się podobają, to są takie proste, ale mają jakieś detale takie nastoletnie. Twoje?
Tu będą już chyba same w kratkę i Ola kupowała wszystkie zeszyty, które mają 60 kartek.
Tak, ponieważ dużo piszę, niestety.
Dużo piszesz, tak. Tak szybko Wam pokażemy przekrój tych zeszytów, bo były naprawdę różne i ładne były, czy mogłyby być ładniejsze?
Nie będziemy. Mogłoby być, znaczy ładne były, ale mogłoby być więcej takich ładnych, a nie było o te, były wszystkie, co kupiłam najładniejsze były. Teraz ja wam pokażę kilka zeszytów, bo Kaja się obudziła i mama zaraz po nią przyjdzie. Więc te zeszyty są w kratkę, też dorwałam z Biedronki i tutaj chyba już się zaczynają zeszyty od babci. Więc tak, pierwszy zeszyt u babci jest w kratkę, ma napis biologia.
Mój nowy przedmiot. Ten też jest w kratkę do religii zeszyt.
Wracamy do Was w powiększonym nieco składzie. Kaja nam się obudziła i będzie nam tutaj pomagała nagrywać po prostu. Ola pokazała Wam część zeszytów, ale chyba jeszcze nie przeszła do tych od babci. Czy już przeszłaś?
Przeszłam i dwa pokazałam.
Aha, tutaj masz do muzyki dwa zeszyty.
Tak. Tyle.
Ja nie wiem, ale zawsze, gdy w roku szkolnym trzeba kupić zeszyt do muzyki, to nigdzie nagle nie ma tych zeszytów.
Bo muzyka to jest taki przedmiot, że niby zeszyty są, ale się szybko kończą.
Też...
Mi się w ogóle nie kończą.
Tak, i tutaj masz takie tematyczne, ale nie wiadomo, czy wszystkie przedmioty będziesz miała.
Tak.
O, ten jest fajny zeszyt.
No.
Zobaczcie, taki młodzieżowy. Szkoda, że te zeszyty mają takie bardzo cienkie te wierzchnie okładki, można powiedzieć. Nie wiem, ale mi się wydaje, że one się szybko po prostu poniszczą, zwłaszcza jak na użytkowanie Oli.
Co to miało być?
No bo ty nie dbasz o te zeszyty i po prostu zawsze masz zagięte rogi albo w ogóle jakieś, nie wiem, naderwane. Tak, tak to się kończy u ciebie.
Zeszyt. Jeszcze nie mam tego przedmiotu. Fizyka.
Fizyka. O, tutaj widzę języki.
Fizyki. O, ten miałam w tamtym roku. Sama sobie kupiłam.
A, język polski, język angielski.
No.
O, ten jest fajny.
To jest fajne.
Z kotami.
Też fajne. Właśnie młodzieżowe.
Ja wiem, to taki młodzieżowy.
O, to będzie do informatyki.
A, Niunia.
Do informatyki będzie.
Język angielski, geografia i chemia. Fajne kolory tych zeszytów i na pewno ci się nie będą myliły te przedmioty, jeżeli weźmiesz każdy kolor do innego przedmiotu, prawda?
Mhm.
Co tam jeszcze masz? O, ten jest fajny.
No.
Jednorożca?
Yoga team. Time. Yoga time. Yoga time.
Tak.
Będę jogę robić.
Podobają ci się zeszyty Oli? Zobacz.
Geografia, język polski i chemia.
No, masz zapas tych zeszytów chyba na 3 lata.
Tak. Podobno chemia i fizyka to są dwa najgorsze przedmioty.
Wcale nieprawda. Ja tam bardzo lubiłam i chemię.
A to ty to jesteś kujon.
Wcale nieprawda.
Kujon.
Kończ już te zeszyty, pokazujemy dalej.
Historia, historia, fizyka i polski. To są ostatnie. Tyle.
Tak, przebrnęliśmy już przez te zeszyty, więc już chyba mamy tyle, jeżeli chodzi o te rzeczy, przybory szkolne, o tak może to nazwijmy.
Mhm.
Przejdźmy może do ubrań i butów.
Jej.
Ola ma do szkoły niedaleko, ale mimo wszystko musi mieć porządne buty. I znaleźliśmy całkiem fajne w CCC. Proszę bardzo, zaprezentuj. Buty sportowe z Reeboka. Są w bardzo fajnych kolorach, różowo-niebiesko-białe. Ola mówi, że są wygodne.
Bardzo. I łatwo się je wkłada i zdejmuje.
Tak, nie wiem, jaki to jest model, napiszę Wam tutaj na dole. Kosztowały, też nie pamiętam ile. Kolejne buty, jakie Ola sobie kupiła, również w CCC, są to buty typowo do chodzenia po szkole.
Jenny Ferrari. Tak wyglądają.
Mają szalone różowe sznurowadła.
Właśnie mają takie dodatki różowego.
Wygodne? Oj.
No, można tak powiedzieć, ciężko się je wkłada.
No jeszcze nie chodziłaś w nich.
Właśnie, ale wygodne w sumie.
Przechodzimy do garderoby Oli i nowych rzeczy, które się w niej pojawiły. Przepraszam Was za hałasy, ale Kaja się będzie tutaj obok nas bawiła, a my postaramy się szybko uwinąć z tymi rzeczami. Pierwsze dwie rzeczy są z Pepco. W Pepco nie kupywałyśmy wiele, tylko te dwie rzeczy i pierwszą z nich jest koszulka w paski.
Bardzo mi się podoba, bo ma zakończenia rękawków fajne. Takie wełniaste.
Tak, Ola obecnie jest w rozmiarze 158 na 164. Koszulka kosztowała 15 zł. I tak jak Ola mówiła, końcówki rękawków oraz sam dół, nie wiem, czy to widać, są tak fajnie pofalowane. Basicowa koszulka w paski. Ja mam słabość do pasków, jak zresztą widać. Myślę, że fajnie się będzie Oli nosić.
Tak.
Drugą rzeczą z Pepco jest bluza w takim kolorze śmietankowym, można by powiedzieć, beżowym, z królikiem.
Beżowym, tak.
Widziałam, że były też spodnie do kompletu, jednak ja nie jestem przekonana do takich jasnych spodni, jeżeli chodzi o życie szkolne. Kolejną rzeczą jest również bluza, tym razem z Sinsaya w kolorze takim brudno-różowym. Bardzo fajna, przyjemna w środku, też ma taki misio, tak?
Tak.
I to jest bluza w rozmiarze XS.
S. <laughs>
Mamy kilka rzeczy z Sinsaya, przeważnie są to koszulki, ale znalazła się też ta jedna bluza i myślę, że też się Oli sprawdzi.
Teraz pokażę Wam koszulki, jakie mam z Sinsaya.
Biała z motywem Scooby-Doo, tak?
Tak, tak. I tu mam, ile kosztowała? 29,99.
Tak, ale my kupiliśmy te koszulki na promocji, nie wiem, za 19 zł chyba, czy za 15, więc
Podoba mi się to, że tutaj mają takie, jak to powiedzieć,
no fajny nadruk jest ogólnie, te kwiaty i logo.
no, o tutaj mają te. Drugą koszulką jest taka szara z motywem myszki Miki.
Tak, i ona jest już troszkę krótsza niż tamta poprzednia, bo tamta była długą koszulką, a ta jest taka do pasa. I Ola ma tą koszulkę w rozmiarze XXS. I ona również kosztowała coś około 15 zł.
Trzecią koszulką jest taka z motywem Scooby-Doo. Z przodu jest napis, a z tyłu jest taka ilustracja.
Tak, i to jest taka typowa koszulka tie-dye, różowa właśnie i bardzo podoba mi się motyw. Jakby była w moim rozmiarze, to chętnie bym też przygarnęła, ale no nie było.
Więc troszkę szkoda. I ostatnią koszulką Sinsaya jest różowa koszulka, która z przodu ma napis... Ojejku, myślałam, że Kaja się tutaj przewróci. Summer Vibe, a z tyłu takiego wielkiego kwiata. I myślę, że też jest całkiem fajną koszulką.
Tak. Kolejne dwie koszulki dostałam od babci.
Tak, i to są takie proste koszulki bez nadruków.
Zwykłe.
Jedna jest ciemnoróżowa, druga taka bardzo jasna.
Tak.
Na pewno się przydadzą. Dalej mamy bardzo cienką bluzę w kolorze bordowym. Prezentuje się ona tak, tutaj ma takie troczki.
Fajny materiał, tylko że cienki.
Tak, jest bardzo cienka, ale myślę, że i taka bluza jest przydatna. Rozmiar 34 XS. Kolejną rzeczą są czarne spodnie z takiego prążkowanego, bardzo miłego materiału. One są z szeroką nogawką, jak możecie zauważyć. Są takie troszkę bardziej eleganckie niż na co dzień. Myślę, że jak będzie chłodno, to nawet na rozpoczęcie roku się nadadzą. Fajnie, że są na gumce i mają tutaj sznureczki, które można ściągnąć. Ale tak. Kosztowały 70 zł i kupiliśmy je u siebie po prostu na targu.
Podobają mi się bardzo.
Tak, i są mega wygodne, prawda?
Tak.
Zrobiłyśmy też zakupy na oficjalnej stronie Adidasa i kupiliśmy dres. Bluza dresowa w kolorze błękitnym oraz koszulka czarna, po prostu z zapisem Adidas.
Fajny materiał.
Tak, do bluzy są też spodnie. Gdzie one są? Spodnie dresowe do bluzy tworzą po prostu komplet. Na pewno wiele z Was widziało te komplety w internecie, więc to nie jest nic odkrywczego, ale na WF na pewno się Oli przyda. Tak? A bluza to nawet nie tylko na WF, ale i na co dzień.
Tak.
Dodatkowo były gdzieś krótkie spodenki, ale oczywiście zaginęły w akcji. Zostały nam za to leginsy z Adidasa. A, takie proste, jedynie na nogawce mają u dołu napis i też są w miarę wygodne, prawda?
Mhm.
To by były wszystkie rzeczy, które mamy Wam dzisiaj do pokazania. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałyśmy. Na pewno pokażą się przebitki, jak Ola wygląda w tych rzeczach. Przebitki nagrywałyśmy wcześniej, już Ola zdążyła być u fryzjera i troszkę ściąć włosy, dlatego może się nieco różnić od tej Oli na przebitkach, Oli z przeszłości.
Oli przyszłości.
Ale myślę, że to nie będzie w niczym Wam przeszkadzało. Jak się Wam podoba nowa fryzura Oli? Mam nadzieję, że filmy będą się pojawiać na tym kanale, że nie zrobimy już sobie takiej długiej przerwy, jaką miałyśmy.
Mam nadzieję, że ze mną.
No tak. I na dzisiaj to by było tyle. Dziękujemy, że byliście z nami. Widzimy się w kolejnym filmie. A ja zrobię papa? Zrób papa.
Do sobie.
O, papa! Ciaci! Brawo!